Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wizards and Warriors. Ja jestem Julius Vandelf i jak zwykle będę waszym gospodarzem w dzisiejszym odcinku. Wreszcie pójdziemy sobie do... Udamy się właściwie wreszcie do krypty, o której cały czas mówią nam, żebyśmy się udali, bo tam trzeba coś znaleźć, coś zabrać i ten, coś przynieść komuś i no i to wreszcie wypadałoby przyjść, nie? Po lewo jest, po prawo jest krypta, znaczy właśnie cmentarz, yy, ale ja jeszcze sobie tutaj dla spokoju ducha zbadam i okej. Okay. Jeszcze jedna rzecz, do Walei na chwilę muszę zajść. Zapomniałem o ważnej rzeczy w sumie, bardzo ważnej, e, jeśli chodzi o... No nie! Szkieletory. Spokojnie. Ważna jedna rzecz podstawowa, o której zapomniałem. E, idziemy tutaj do ratusza. Salargal, do waszych, do waszych usług. Witam w ratuszu miejskim. Jak mogę wam służyć? Jesteś czymś w stanie nas zatrudnić? Mam aktualnie dwa zadania do wykonania. Pierwsze, istnieje nagroda za zbieranie, e, zbieranie również e, potrzebuję kogoś, kto dostarczy wiadomość i paczkę dla mnie. Okej, co to za nagroda? Tak, coś się strasznego dzieje. Mm, on za szybko to mówił, a generalnie chodzi o to, że trzeba... Zresztą zaraz wam to przeczytam. Tak? Zgadzamy się.
Już skończyłeś, panie? Dobra. Eee... Coś się strasznego dzieje w, na cmentarzu. Umarli powstają z grobów. Innego dnia jeden z wioskowych mówił, że został zaatakowany przez szkieletoro, przez szkielety. Gareth yy, ostrzegał mnie przed złem, które wisi w powietrzu. A moim zaś obowiązkiem jest ochrona ludu. Za każde pięć czaszek, jakie mi przyniesiesz, ja zapłacę ci pięćdziesiąt sztuk złota. Czy się zgadzasz? Oczywiście, że zgodziliśmy się. Wspaniale, zatem zadanie jest, robota jest wasza. Kiedykolwiek wrócicie do mnie ze czaszkami, chętnie wam wypłacę nagrodę. Dobra. Na razie i tak dalej, et cetera. Yati, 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 yati. Dobra. Eee... Okej, to nie miało... Kurwa. Dobra. Trzeba się pozbyć tych choler... Tych cholerstw małych. To obleciały nas te nietoperki jak... Nie wiem co, dobra. Eee... Ajira, ee... ulecz mojego, moją, moją postać. Zaś na siebie, zaś sobie wypiję miksturkę. Dobra. I wracamy się. Tu były zresztą szkielety niedaleko. Do wybicia. Ale mnie pamięć nie myli. A, nieważne, dobra, chyba się zdespawniły i... Dobra, nieważne, czasem się potrafią zamienić wrogowie. Generalnie się wrogowie nie, nie despawnią, tylko potrafią się czasem zamienić na coś gorszego, więc... No różnie z tym bywa zresztą, dobra. Zresztą w sumie do końca ogarniam mechanikę tej gry. Dobra, mam pierwszego Denata.
Pięć. Trzy obrażenia. Nieźle, nieźle, kolego. Co powiesz na to? I na to! I na... Na to, na to nie powiedziałeś nic, bo zrąbałaś? Okej, nic nie przyniosłeś nam. Dobra. Kurde, trolle? Serio? Na cmentarzu?
Uma! Trolley eat you later.
Aaaa. Dobra, nie, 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 dobra. Twoja magia się nam przyda później.
Okej.
Dobra, padło zwierzątko. Świetnie, podoba mi się to. Ajira, ty zbierasz e, miksturki. Moja postać zbiera broń. Tak. W sumie tarcza ci się przyda, bierz. Osłonisz się. Chociaż na chwilę. Okej, gdzieś tu jeszcze była. Okej, dwadzieścia jeden, świetnie. I pierwsza czacha, świetnie, doskonale. Eee, wiesz co? Ty może trochę nam tutaj podlecz drużynę. Dobra. Ajira, bo nam się drużyna trochę tutaj poknociła. I teraz tak, tu trzeba być niezwykle ostrożnym, bo właśnie martwi wychodzą z grobów. Nic tam nie wylazło z, z grobów? Nic, dobra. trzy D H. Dobra, weź sobie tą tarczę, w sumie przyda ci się, panie.
Gdzieś tam jakąś tam ochronę będziesz miał w ogóle. Tu gdzieś były, była ten, był cały... Yy, właśnie. Kills y, combat y, parry plus jeden, parry plus jeden, hit plus zero, armor jeden sześć, osiem zero osiem, no dobra. Eee, Gdzie ja jestem? Idziemy na północ, cały czas na północ. O! Wow! Ulecz się szybko. Dobra. Dobra. Tu trzeba być ostrożnym. Idziemy w tą stronę. Na wzgórzu mamy kryptę. Okej, uwaga. Zanim w sumie mogłem... No... Can't carry anymore. Wiecie co? Pójdziemy... Wrócimy się do miasta jeszcze. Mhm. Kupimy naszej drogiej Azirze jakiś pancerz, żeby nie latała z gołą klatą. A w jej wypadku z gołymi cycami. Żeby miała dziewczyna jakąś miała ochronę. Dobra. Yy... Armor, nie? Tak, tak, jestem, jestem, jesteś zadowolony, że nas widzisz. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Yy... Bow, bow, primitive bow, willow arrow, tak, rusted long sword, axe, rusted war axe, sword, rusted small sword, rotten shield. E, w sumie mogliśmy wziąć, możemy wziąć te.
Rotten shit, okej. Sprzedaj to, co masz do yy, sprzedania, czyli łuki, strzały. Ze strzału nie łuku nie będziemy korzystać. Próbowałem robić kiedyś taką, kiedyś, jak pierwszy raz grałem, próbowałem robić złodzieja na łuki, ale niestety no nie jest to opłacalne, tak? Sprawdźmy, czy aby każdy coś tam miał. Ty sobie to schowaj, bo tobie się to przyda. Dobra. Dobra, weźmy to, ten, zidentyfikujmy i dobra, mamy miksturki. Dobra, teraz tak. Tutaj. Ee... Sword. Dobra. Strzały. Ten Rusted Longsword mogę sobie podarować w sumie. W ogóle czym my się posługujemy? Jakim mieczem? Longsword, dobra. trzy D H w sumie mógłby też zidentyfikować sobie ten mieczyk. Longsword, doskonale. Zróbmy tutaj mały porządek. Rat pie. Wszystkie przedmioty takie ważne damy tutaj pod złoto. Dobra. Wszyscy wszystko oddali? Tak, dobra. Y, teraz tak. Tobie kupmy jakiś pancerz. Aha, bo już nie będzie tych cholera. To chociaż kurde załóż sobie jakąś szatę, nie? Żebyś nie miał jakiś tam... Żebyś miał jakąś tam ochronę. Szatę kapłana.
Dobra. E, dwieście pięćdziesiąt mógłbym sobie kupić jeszcze spodnie dla mojej głównej postaci. Czemu nie zrobię to? Leather leggings. W ten sposób będziesz miał już dwa do klasy pancerza. Dobra, myślę, że możemy spokojnie wyjść i udać się z powrotem na cmentarz. Kurwa. Ja ci dam bić kobietę, gnojku. Dawaj czachę. I toporek. Hehe. Mamy już trzy czaszki. Doskonale, doskonale. W czaszki się obłowimy trochę na tym cmentarzu, więc warto... Yy... warto bić szkielety. Kurwa, trole znowu, ja pierdzielę. Normalnie...
Umachaka yubada. Upa.
Przynajmniej dajecie jakieś kurde łupy solidne.
Charlie Daka Daka. Uma. Charlie eat you later.
Dobra. Wzięłaś?
Charlie Taka.
Wzięłaś. Świetnie.
Charlie kill. Giga.
Dawaj złoto, kurde mol.
Run, Charlie, Charlie.
Run, trolley, trolley, ja ci kurde dam. Dobra. Strzały w sumie można zbierać, bo to... No, zysk można niezły brać na strzałach. Ale z drugiej strony, no... W naukach też w sumie. Dobra, będę brał to jeszcze, bo to myślałem o tym, żeby jeszcze poczekać w sumie, bo masz w napisie, żeby wziąć i poczekać jeszcze z tym zbieraniem takiego łup, łupu, znaczy żeby już nie zbierać takiego łupu śmieciowego, bo w krypcie, której do, za chwilę będziemy się udawać, znajdziemy trochę fajnego szmalcu, ale no dobra, poczekajmy. Okej.
Dobra, widać, widzę, widzę, widzę. Dawaj. Nasza słonica również. Niech zada mu obrażenia. Ja mam tylko nadzieję, że nie zostaniemy, kurde, od tyłu wzięci. Za szybko. Trzy D H? O, stary. Mógłbym się bardziej postarać. Ała! Ała! O! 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 Dobra, szok. Padłeś i nie wstawaj. Okej. Teraz tak, teraz trzeba się zająć tymi. Okej. Jeden padł. Drugi. Dobra, kto tutaj bardziej jest poszkodowany? Hilda. Jan Jansen. Ała! O kurde. No to to już nie są przelewki, moi drodzy. Okej, cztery ci się skończyły, dobra. Hilda. Eee, weź potrafi tego, dobra. No i Jan Jansen, dobijesz tego szkieleta, to będzie w porządku. Bardzo fajnie, podoba mi się. Okej. Ty miałeś toporek, ty coś zostawiłeś po sobie? Tak, zostawiłeś po sobie lachę. Nie jestem pewien, czy można tą, tą lachę... Kto to wziął w sumie? trzy D H, ty wziąłeś tą lachę? Nie. Gdzie ta lacha? Aha, I can't carry anymore. Okej. Rozumiem, to Hilda sobie to weźmie. Jestem pewien, czy to nie będzie dobre do zamiany z tym, chociaż z drugiej strony. No dobra. Hilda będzie nosiła te laski, a Ariela będzie sztyletami bić. Dobra, tak zrobimy. Okej, idziemy dalej.
The ancient crypt is sealed by a massive iron door, tightly seamed down the middle. Close inspection reveals the door has been opened recently, but there is no appearance of a lock or other mechanism for opening the iron barrier.
Mhm. I chciałem zwrócić uwagę przede wszystkim na jedną rzecz. Nie wiem, czy to o tym już mówiłem wcześniej, a narrator tutaj odwala świetną robotę, wprowadzając klimat do tej gry. I on będzie nam towarzyszył przez większość rozgrywki, komentując niektóre ważne dla gry sytuacje i momenty. Jego naprawdę komentarze są tutaj, jak mówiłem wcześniej, już są niezwykle klimatyczne i wprowadzające w klimat gry, więc no, mówię szczerze, gość, który robił za narratora w tej grze, odwalił kawał dobrej roboty. Okej. Jak Krasnolud nam powiedział wcześniej, e, prawy posąg trzeba poruszyć. Drzwi się otworzy.
A faint odor wafts up from the depths of the crypt below, the musty smell of the long departed. Descending into the darkness, you wonder what horrors might await.
Mhm. Wchodzimy do krypty. Drzwi się otwierają. I teraz tak. To jest dźwignia. I to jest znak, to jest znak firmowy tej gry, że w każdej, e, każdym lochu na początku przy wejściu będzie taki właśnie e, pokój, w którym będzie znajdować się dźwignia. Pomieszczenie, w którym będzie znajdować się dźwignia. I tak dźwignia otworzy nam przejście dalej, jednocześnie załadując, załaduje tą e, nam poziom, tak? Loch, w którym będziemy się znajdować, ponieważ e, ta... Ponieważ te poziomy są dosyć długie i rozległe, dlatego muszą być ładowane osobno, żeby nie, żeby nie, nie mogą być po prostu częścią gry, inaczej po prostu gra by ważyła sporo bardziej, yy, po prostu miała yy, większe wymagania sprzętowe, gdyby tak było, nie? Ale mi się wydaje, że tutaj twórcom udało się całkowicie fajnie zrobić ten motyw z dźwignią. <coughs> Ja dźwignię pociągnę w następnym odcinku, ponieważ tu chcę go zakończyć ten odcinek już. I co? Mi się wydaje, że to będzie dobry moment na to, żeby się pożegnać. Ja byłem Julius Vandelf. To było Wizards and, to było Wizards and, Wizards and Warriors i do następnego odcinka. Na razie.
I cześć!